Siemaneczko kochani, w dzisiejszym odcinku kontynuacja no, wprowadzenia się rodzinki do tego miasta. What? Jak ile tutaj jest czaderskich rzeczy? Cześć! Cześć! Wy też za nie mówiliście, tutaj jest wszystko piękne, nawet ten znaczek. Właśnie wiem! Nawet ten! Ojeju, jaka śliczna bluza. Uuu, ładna, ładna. Piękne ogrodniczki. Śliczny banankowy strój. No wiem, tutaj jest piękne wszystko, bo to jest taki na potrzeby dzieci. Zobaczcie na tą czapeczkę w ogóle. Jest przekozacka. Wow. Gdzie oni znowu pobiegli? No skądże ja to mam wiedzieć? Jezus, gdzie oni pobiegli? No właśnie nie wiem. No ale w końcu mają dziś święto. No w sumie nie ma Dnia Dziecka, jest po prostu piątek. No ale dobra, trzeba. Kaja, chcesz lody? Tak, przynieście mi może. Przynieście mi te takie, no wiecie, te takie. No wieście te moje ulubione. Dobra, weźmy te. I z wisienką, tak? Mhm. Kaja, proszę bardzo, moja księżniczko. No dzięki. Pyk, pyk, pyk. Odkładamy. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Lemoniady nalejemy panience. Nie no, proszę mi tak nie mówić. Dobra, dobra, Michalina, zapraszam. Przepraszam, jakbym powiedziała na Michalinę Kaja. Nie wiem czemu. Kaja, no po prostu Kaja, no po prostu, no przepraszam. To nie... Kaja! Koniec już tego masz. Dobrze, zapłacisz tam swoje, bo nie tam nie wykorzystałaś całego tego terminu tam. Więc zapłacisz tylko połowę. A ile jest ta połowa? Nie no, niedużo, spokojnie. No to mam nadzieję.
Coś by pani chciała kupić w tym sklepie? Nie wiem, może mgiełkę jaką? Zieloną? Nie, różową, wie pan. I to bym też wzięła sobie. Mhm. Kartą. Jakąś taką. Dobra, dzieciaki. Szybko. Ale my chcemy... Mamo, bo oni chcą. Ja z nimi idę. Dobra, co chcecie? Chcę to. Ja chcę to, mam. Nie chcę się przebrać. Chcę to. Ja chcę to. I do tego w ogóle, do tego zestawu jest jeszcze takie słodkie to wygląda. Dobra, chcecie to. Chcecie te czapeczki do zestawu? No pewnie. A co ty? No to ty. Piżamki. Bo jeszcze nie macie swoich. Chcecie tą? Pewnie, że chcę tą bluzę. Ty będziesz miał tą. No i to wszystko, co mogę wam kupić. Okej. Czy kto tu pracuje? Też ja. Czyli pan jest wielozadaniowy? Tak. Poprosiłabym te ciuchy. Chodź tu z tą torbą. Możemy jeszcze smoczki? Po jednym. Dobra, chcemy jeszcze tego, a ja chcę tego. No to te rzeczy. Dobra. Łap torbę. Jezus, jeszcze lody mi przyniósł do tej torby. Ile to będzie? Pik, pik, pik. Proszę wpisać tutaj swój kod. Dobra, dzieciaki, zapłacone, chodźcie, wychodźcie. Jak się nazywasz? Natalka. Masz telefon? Pewnie. Kto w tych czasach nie ma telefonu? No to poczekaj, zapiszę twój numer. Pik, pik, pik. Dobra, to jest mój telefon. Dobra, też wyciągnę swój telefon. Zjem sobie też Oleo. No, bo jestem troszeczkę... Ja też sobie zjem Oleo. O, w ogóle z tej samej kolekcji mamy. No, fajnie. Bardzo fajnie. No to poczekaj. Masz brata? Nie, ale mam kolegę. Marcelka. A Marcelek też ma telefon? Mhm, tak, ma. No to, oj. No to poczekaj. Dobra, wy się wymieńcie numerami, ja czekam.
No to pa. Napijemy się wody. Mamo, możemy mleczka? Mleczko to macie se w domu. Butelki to macie wystarczające. Ale chcę taką fioletową, ja chcę taką różową. Nie. Kupiłyśmy już. Dobra, Jezu. No chodźcie na górę. No tato, bądź dżentelmenem i pomóż za mamę. <clears throat> No dobrze, dobrze, już. Ja chcemy jeszcze loda. Ja ci nałożę. Moje różowe będą. Ja chcę pianki. Oj, nie chcę tego. Trzymaj twoje favorite cukieras. No nie jedz tego od razu, nie zjadł tego od razu, jasne. Chodźmy na górę. Wii. Jej. Mamo, gdzie mamy to wyrzucić? No właśnie, gdzie mamy to wyrzucić? Tam gdzieś powinien być kosz. Tutaj jest ogólnie wyjście z galerii. O, tutaj jest wyjście z galerii. Ale nie chcemy. Idziemy! Wii! <clears throat> Przepraszam za moją chrypkę. Wow, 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 wow. Uuu, chipsiki! Zostawcie te chipsy, one są na jutro. No to ma pani problem teraz. Albo pan, my nie wiemy. Pani wygląda... Ty wyglądasz jak dwie osoby w jednym... Dwie płci w jednym... What the... Jaki fajny... What a ketchup. What a ketchup. What the heck ketchup. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze tutaj. Pyk. Jak się zmęczyłem dzisiejszym. La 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 la. Dzień dobry.
Cześć! Cześć, cześć Julka. Mamo, ty z tą panią znasz? Tak, chodzimy razem na jogę. No, na takie jogo ćwiczenia. No i słuchaj, jak tam życie? Dobrze, dobrze. Odstaw te ciuchy. Nie tylko ciuchy, jeszcze pastę do zębów. I mój budzik. Dobra, jesteśmy już na dworze, załóżcie czapki. No to... Dobra. Proszę, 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 kochanie, proszę. I trzymaj. Daj mi portfel. Dzień dobry. Dzieciaki, co chcecie? Daj mi ramen z krewetkami i będziemy kwita. My chcemy... Co my chcemy? My chcemy te takie kulki, wiesz, te takie... Tak wiem. Ty, kochanie, co chcesz? Nie no, mi możesz zamówić ramen z tofu. Chcecie coś do picia? Bubble tea, bubble tea. No, bubble tea. I pączki, tak. Poprosiłbym trzy rameny, jeden z krewetkami i dwa z tofu. Niby ich tutaj nie wiem, jest. Trzy rameny, dwa z tofu, jeden, no tak. I jeszcze jedną sałatkę i dwie takie kulki. Trzy bubble tea, trzy pączki. Dobrze. Proszę poczekać. Daj mi telefon, ja to muszę sobie... Dobra, robimy. Najpierw robimy sobie z tofu. Dwa z tofu, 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 tofu. Z czego jeden z krewetkami. Taram! I teraz bierzemy sobie. Tego też nie ma. Dwie takie i jedno takie. I teraz bierzemy moje ciki, miki, miki, fiki. Sałatka. Znaczy, sałatka pójdzie do tej. Nie, dobra, niech będzie już w tej.
I teraz bierzemy sobie to i pyk, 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 pyk. Zamówionko numer coś tam, coś tam. To nasze. Dobra, potrzymam ci ten telefon. Najpierw te rameny. O Jezus. Trzymaj. No dzięki, dzięki. Jeszcze pyk, pałeczki. Trzymaj, kochanie. Te pałeczki dla ciebie. I ja tutaj sobie odłożę. Jeszcze te wszystkie te takie... Tak. I zaraz proszę przyjść po... Kochanie, mam naszą sałatkę. Mhm, dobrze. Dobra, dzieciaki, tutaj jest wasz stoliczek. Jej! I jeszcze te bubble tea. Jakie chcecie kolorki? Ja fioletowy. Dla mnie żółtym. My położymy sobie nasze pićka tutaj. Jeszcze pączki, tak. Ale pączki to przyjdziemy potem po pączki, dobrze? Mhm, jasne. Siostra, trzymaj. <coughs> Przepraszam. Proszę pana, to do wyrzucenia. Nała. I zaś tam pilna, idź tam gdzieś. Tata, trzymaj ten. I trzymaj to. I teraz moje zielone. Możemy teraz deserek. Poczekajcie, aż wszyscy zjedzą. Jedz szybciej, Michalina. Jezus, nie pospieszajcie mnie. Właśnie, nie pospieszajcie Michalinki. Proszę. Tik. I tak to się potem zrespi. Tak jak całe jedzenie w półkach. Co mamy z tym zrobić? A wyrzućcie, zrespi się potem. No dobra. Poprosimy te trzy pączki. Jakie chcecie? Ja chcę czekoladowy, ja chcę truskawkowy.
A przesuń się, rzecz baba. No i tak, no i ja tak słyszę. No, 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 to mocne było. Czemu wyjecie przez smoczki? Nie wiem. Zdejmijcie te smoczki. No dobra. Kolejna część, pa.